Trzy, cztery. Siema, siema widzowie! Dzisiaj pokazuję moje konto w Brawl Stars. Gram od dwa tysiące osiemnastego roku, dlatego pokazuję wam moje konto. Najlepiej będzie, jak zaczniemy od tego. Mhm. No to widzowie, to będzie najlepiej, jak wam to pokażę. No, moja ulubiona postać to Chester. Mam do niego skina. No. Najwyższa liga solo. Srebro. Jeden. Nie wiem, jakie mam na to powiedzieć. <laughs> Gram od dwa tysiące osiemnastego, już to mówiłem, chyba. No dużo sobie grałem, bardzo dużo. Granie bardzo, bardzo długo. Prawie codziennie. No i od tego chyba by było najlepiej zacząć. Yy, nazywam, nazwa mam Kubix. Yy, di, członek klubu Diving. Ogólnie to dołączyłem do byle jakiego klubu. <laughs> czterdzieści tysięcy pucharków i dwanaście zwycięskiej passy. Mam nawet sławę saturnową. No, bo mam wszystkie postacie. No więc teraz chcę wam pokazać, że mam wszystkie postacie. O tak. Oto moje wszystkie postacie siedemdziesiąt sześć na siedemdziesiąt sześć. Jo. Księżniczka Shelly. Klasyczna Shelly. Mam prawie wszystkie postacie. Więc nawet klas staromodnego Brocka. Kolega jest u mnie i mi tu nawala piłką teraz. <laughs> No, jakby fajnie, podobają mi się te skiny. Ogólnie opłacało mi się je kupować. Niektóre były za darmo, bo nie wszystkie. Na przykład ja pamiętam, był taki raz coś, co ja nie grałem, ale był do odebrania Rico, skin do Rico za darmo. No. I skin do Rico, ale ja go nie mam niestety. Tylko mam takie skinki do Rico. No i zwykły, podstawowy. No, ale mam na Rico srebro jeden. Mój kolega nawala piłką. No więc...
No. Fajne to konto, jakby podoba mi się, ale jeszcze wam muszę pokazać moje profilowe. E, to są wszystkie moje profilowe, jakie mogę mieć na ten czas. O, to. O, to. Oprócz tego jednego, który się tak porusza. I no, no jakby. No tylko, tylko takie mam profilowe. Jakby trochę też z eventów, czy tam z czegoś. E, więc nie wiem, co dalej mówić. Aha, moje ustawienie. To znaczy, nie mam żadnych tytułów. Chester. Tytuły zero. Emotka Kruk Feniks. Sandy. Emotki Sandy. Emotki Cordeliusza. No, jakby to mam poustawiane. O. I to jest fajne. Dobra. Nie wiem, to. Czy tam to. Yy, dlatego to wszystkie moje rzeczy. Tylko muszę wam pokazać coś jeszcze. Co mam? Co mam? Znaczy... <laughs> Znaczy... Dobra, zapomniałem, co miałem wam pokazać. Coś tam miałem wam pokazać. Ale no tu wam pokazałam Saturnową Sławę, ale jeden. Dlatego mam wszystkie postacie i zbieram kredyty na Saturnową Sławę dwa. No. No i oto to jest moje konto. E, wejdziemy jeszcze w postacie. No. A zgadnijcie, jakie miałem wcześniej ulubioną postać. Macie chwilę czasu na rozmyślenie się. pięć sekund. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Yy, jak zgadliście, napiszcie w, nie wiem, napiszcie w komentarzu Belle. Belle E. Bo to była moja postać wcześniej ulubiona. No i nią sobie pograłem bardzo dużo. A moją ulubioną postacią teraz jest Chester. A Chester, mam do niego jednego skina. Albo chyba sobie kupię z tego za dwieście dziewięć gemów, jak uzbieram. Bo na razie widać ile mam.
Więc no pa, widzowie. Aha, miałem jeszcze coś do powiedzenia. I mi się przypomniało, że niby moją najlepszą postacią jest Chester, ale tak naprawdę kim najdłużej grałem, na kim mam największą rangę, to ten pan, na którym mam dwudziestą piątą rangę, Pearl. Pearl. Mam do niego wszystkie skiny. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No, ten mi się najbardziej podoba z karnetu, więc pa. Nara, żegnam. Nara, pa, żegnam, y, do widzenia. Wszystkie przywitania, wszystkie pożegnania. Dobra, pa, żegnam.